Witajcie kochani na kanale Gabriela Scorpio Tarot. Zapraszam rybki na czytanie pierwszy kwartał dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego piątego roku na czas stycznia, marca i lutego. To jest czytanie na miłość, moi drodzy. Zgodnie z wyborem w Waszej ankiecie rozkłady na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego miłości w uczuciach. Sprawdzamy, jaką będziecie mieć energię i w jakiej jesteście sytuacji, czy w jakiej będziecie sytuacji w tym czasie, co będzie w styczniu, w lutym i co w marcu i jaka rada, wskazówka, wynik. Moje drogie rybki, zaczynamy, sprawdzamy, co dla ryb w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku w uczuciach i w miłości. Czytanie dla wszystkich, dla singli, dla osób wolnych, dla osób w relacjach i w związkach. Moi drodzy, pamiętajcie o włączeniu subskrypcji, o włączeniu dzwonka. Po tych czynnościach, e, moi drodzy, będziecie otrzymywać powiadomienia, żadne czytanie nie umknie Waszej uwadze. Pamiętajcie też o lajkowaniu, o e, komentowaniu, bo dzięki komentarzom ten kanał ma możliwość dalszego rozwoju, moje drogie ryby. E, dobra, w takim razie zaczynamy. Twoja sytuacja, rybko, w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego to jest sąd ostateczny. To jest sąd ostateczny. Hmm. Co pomaga, co przeszkadza? Rydwan. Mhm. Co będzie w styczniu? W styczniu mamy rycerza pentakli. Co w lutym? Co w lutym? A wisielec, tutaj karta ryb, waszego znaku. Co mamy w marcu? W marcu czwórka buław. Ok. I rada, wskazówka, wynik. Księżyc, też wasza karta. Zobaczcie, e, takie czytanie, w którym jest dosłownie kilka kart, bo w zasadzie sześć, a na sześć kart trafiły się dwie duże arkana. Moje drogie rybki, e, wasze, waszej energii. I, wskaz- e, i co? Aha, już wskazówkę rady, wynik mamy, a w tle mamy, w tle mamy e, pazia pentakli, mamy ósemkę buław oraz rycerza kielichów. Dobrze. Dobra. Czy tu wszystko widać? Tak średnio widać. Ok. No dobrze, mamy, kochani, tutaj w tle. A później mamy jeszcze głupca, siódemkę pentakli i królową kielichów. E, fajnie to wygląda.
Mhm. Fajnie to wygląda, bo <clears throat> nieważne, czy macie obecnie tutaj teraz sytuację, w której jesteście wolni, czy jesteście w związkach, w relacjach, no to ewidentnie mamy tutaj możliwość uwiedzenia oso- przez osobę młodszą albo uwiedzenia młodszej osoby. Moi kochani, może tutaj się dla niektórych z Was rozpocząć związek, relacja na odległość. Może to być romans, może to zacząć się od romansu. Tym bardziej, że mamy tu rydwan jako co będzie pomagać lub przeszkadzać. No jednym będzie ten romans pomagał, innym przeszkadzał. Tutaj będzie dla części z Was zakochanie, ale dla części z Was taki lęk przed zaangażowaniem uczuciowym i być może albo Wy, albo druga osoba szuka tu bardziej takiej osoby, którą na początku będzie idealizowała, ale później, kiedy opadną te różowe okulary, no to stwierdzi, że nikt nie jest idealny. To znaczy nie to, że nikt nie jest idealny, tylko że nadal nie znalazła tej idealnej osoby. To może być czyjeś zakochanie, to może być randkowanie, to może być romansowanie, to może być flirt. Tutaj są karty uwiedzenia, flirtu, romansu, związku na odległość. Głupiec to znowu e, niezobowiązujące spotkania, bez przywiązania do osoby, do miejsca. Ale kochani, e, nie tylko, bo jest tutaj bliskość, miłość i z takich niezobowiązujących spotkań, być może z jakiegoś romansu, z jakiegoś związku na odległość, z jakichś przygód okaże się, że powstaną więzi. Jakieś więzi, powstanie bliskość. Będzie tutaj, no ktoś tutaj będzie już bardziej kierował się tą miłością dojrzałą, taką lojalnością, wiernością, ale też, moi drodzy, nie dla każdego przecież będzie to tylko romans i flirt, bo są osoby, które faktycznie kogoś uwiodą albo ktoś Was uwiedzie i tutaj będzie związek na odległość i będzie tutaj nowy początek. Tu będzie nowe uczucie, nowy początek, nowy, nowa relacja, nowy, nowy związek, w którym no, w siódemce pentakli jakby nie będzie do końca tutaj tego spełnienia, ale ono przyjdzie, tak? Przyjdzie, bo, no, bo Królowa Kielichów mówi o miłości, która jest, o bliskości, o więzi, o miłości, która nie wygasa, o miłości dojrzałej, o osobie takiej empatycznej, wrażliwej, wraż, empatycznej, wrażliwej, inteli- tutaj już takiej miłości opartej na inteligencji emocjonalnej, zrównoważone uczucia, zrównoważone emocje. Bardzo fajnie dojrzała miłość z tego powstaje, a tam nawet jeszcze dalej, w kolejnych miesiącach dziesięć buław, kochankowie, dziesięć kielichów też mówi o tym, że no, będzie trochę trudno, zwłaszcza u tych, którzy mają jakieś relacje i związki stałe, Ale no tutaj, no właśnie, obopólna więź, obopólna miłość, jest uczucie, jest tutaj intymność, fizyczność. Kochankowie mówią o dokonaniu wyboru, więc ci, którzy są w związkach, relacjach, będą dokonywać potem jakiegoś wyboru, decyzji koniecznej, którą osoby wybierają. No i tutaj wybierzecie, kochani, będzie to spełnienie marzeń, spełnienie emocjonalne, bezpieczeństwo emocjonalne, e, kochani, e, bezpieczeństwo takie uczuciowe, materialne e, i spełnienie, udana rodzina, e, związek, miłość, wszystko tutaj będzie w kolejnych miesiącach, więc tak. Sąd ostateczny. Wy jesteście y, trochę w sytuacji i w energii tego sądu ostatecznego. I teraz tak, część ryb będzie uwalniało się od jakichś przeszłych spraw, od starych spraw, od przeszłości. E, Niektórzy będą tutaj mieli sytuację, w której będzie odrodzenie, będzie zgoda, będzie, mm, będzie po prostu, kochani, taka odnowa duchowa, przemiana. Tu jest przede wszystkim nowy początek i Wy jesteście w energii nowego początku. Dla niektórych ten nowy początek to po prostu jest odrodzenie uczuć, odrodzenie miłości w istniejących relacjach, w istniejących związkach. Jeżeli jesteście singlami, też mogą się odradzać jakieś dawne, znaczy nie to, że dawne, ale jakieś przeszłe czy poprzednie relacje i uczucia do osób, z którymi w relacji byliście lub w związku. Więc tu dla niektórych z Was jest przebaczanie. Przebaczacie sobie, albo wy wracacie do tej osoby, albo osoba wraca do Was. Są tu powroty, są tu odrodzenia uczucia. Jest tutaj druga szansa lub nowa szansa, bo tu jest nowy początek. I w tle tam w tych kartach też był ten nowy początek dla niektórych. Nowe życie dosłownie. Wy jesteście po prostu w sytuacji, rozpoczynacie nowe życie. Niektórzy w relacjach, niektórzy sami, niektórzy mają nowe, bo Sąd ostateczny też dla osób, które są wolne, mówi o poznaniu nowej osoby, o poznaniu nowego partnera, nowej partnerki, więc nie u każdego jest to odrodzenie i odnowa, ale przede wszystkim są tutaj też, jest tu wiara w prawdziwą miłość, jest znalezienie tej osoby, jest tu skłonność do przebaczania, do przebaczenia. No i kto trzeba i sobie przebacza, no to wraca tutaj osoba do Was lub Wy do niej po to, żeby no już tutaj się ustatkować, żeby podjąć takie plany albo rozwód, albo małżeństwo, w zależności co musi kto zrealizować, żeby znowu się połączyć i być razem. Więc to są takie plany dotyczące ustatkowania, no i docelowo długotrwałej, stałej relacji, czy też małżeństwa, tak? A osoby, które są właśnie wolne, no to fajnie też, ponieważ Wy macie nową osobę, nowego partnera, nową partnerkę. No i ten nowy początek, który daje Wam tutaj jakby możliwość nowego życia, jakby nie było. Moi drodzy, pomaga w tym lub przeszkadza karta Rydwanu? No ewidentnie coś jeszcze w tym sądzie ostatecznym.
No nie, no tutaj zmiany takie, e, zmiany dotyczące właśnie rodziny, e, więzi, bliskości, relacji, związku. E, moi kochani, <clears throat> e, co pomaga, co przeszkadza rydwan? E, no niektórym będzie tutaj, e, to zależy, czy chcecie, e, bo wejście w ten romans, e, w związ- wejście w romans, e, który tutaj w tle jest, może być poprzez właśnie osobę, albo wy kogoś uwiedziecie, albo ktoś was uwiedzie i tu jest możliwa taka sytuacja. Albo tutaj jakby przeszkadza to, że ktoś podróżuje. To jest tak, Rydwan często mówi o podróżującym mężu, o mężu w delegacji. I jeżeli tak jest, no to to mogłoby być przeszkodą, tak? Może ta praca tej osoby jest przeszkodą. Właśnie może to, że jest w ciągłym ruchu, że są ciągłe wyjazdy, częste wyjazdy służbowe, albo praca mobilna, praca w terenie na co dzień. Może ktoś jest, nie wiem, coachem, trenerem, szkoleniowcem, może ktoś jest jakimś, nie wiem, wykładowcą, tak? Może po prostu ktoś ma właśnie pracę mobilną, pracę w terenie, pracę, która polega tak naprawdę na przebywaniu w samochodzie najczęściej, tak, czy w pojeździe. I nie wiem, są to na przykład delegacje, wiecie, hotele, jakieś takie wyjazdy służbowe, podróże służbowe. No i tutaj jakby charakter sam czyjejś pracy może po prostu być przeszkodą, no bo sprzyja on nawiązywaniu nowych kontaktów, poznawaniu nowych osób. No i wiecie, jak też jest sposobność, to yy, nie tłumacząc akurat takiej osoby, ale jeżeli jest sposobność, to komuś jest po prostu łatwiej, e, wiecie, romansować, łatwiej się spotykać, randkować i tak dalej. I tutaj nawiązywać jakieś, nawiązywać jakieś gorące flirty i romanse i faktycznie może tak być, że no jednej osobie to przeszkadza, no osobie, która jest w romansie, to pomaga, bo ma możliwość jakby, tak? No tak, ale tutaj z jakiegoś takiego romansu może się okazać tak, że coś tutaj wejdzie na taką mm, najbardziej, wiecie, taką najmocniejszą fazę jakiegoś romansu i, i tutaj może się właśnie nawiązać taki romans nawet z osobą z przeszłości, bo wy tak jesteście w energii, w sytuacji przeszłości, w energii odradzania uczuć, w energii przebaczania. Może właśnie będziecie się tak godzić, może bardzo mocno intymnie, bardzo mocno fizycznie, seksualnie, no możecie się po prostu godzić w łóżku i, i tyle. No i tak to może też wyglądać, więc jeśli nawet jesteście teraz w relacjach czy w związkach, to może się okazać, że będziecie się godzić z osobą z przeszłości, tak, z którą byliście wcześniej. I u niektórych może tak być. Dlatego jesteście trochę w sytuacji, niektórzy z Was zawierania małżeństwa, niektórzy rozwodu i dopiero później stabilizowania się z, z tą osobą. W styczniu mamy rycerza Pentakli. W styczniu rycerz monet, kochani, pokazuje pewne wartości, którymi już zaczniecie się kierować, jak odpowiedzialność, jak poczucie obowiązku, I dużo działań będzie podejmowanych z rozsądku. Będzie też gotowość do pracy nad relacją, nad związkiem. Moi drodzy, to y, oczywiście niekoniecznie jest Wasza energia, bo najprawdopodobniej będzie to energia tej drugiej osoby. Jeżeli ma być to dla singli ktoś nowy, czy nawet dla osób w relacjach, tak? Znaczy osoby w relacji to bardziej miałyby wtedy powrót do partnera z przeszłości, ale single też mogą mieć, czy partnerki. Natomiast jeżeli ma to być ktoś nowy, to może być to w styczniu taki rycerz pentakli, bo tak osobowo, jeżeli chodzi o osobę, no to, no to mógłby być ten rycerz, mógł, mogłaby to być osoba spod znaku panny, ewentualnie byka lub koziorożca, ale nie musi to być żaden z tych znaków. Ktoś, kto będzie, słuchajcie, podchodził bardzo rozsądnie, racjonalnie, odpowiedzialnie. Będzie, kochani, taki, taka osoba bardzo praktyczna, wiecie, rzetelna, solidna, ale i słowna przede wszystkim, informująca o tym, co robi, niczego nie będzie osoba ukrywać, no będzie po prostu szczera, szczera, rozważna i gotowa do pracy nad relacją, do pracy nad związkiem, gotowa do rozwijania, do budowania, e, otwarta, tak? E, wiecie, nie ma tam żadnej przeszłości za sobą, niezamkniętej, więc osoba, która ma taką czystą kartkę e, i po prostu mm, i po prostu, kochani, e, no jest, bo tu jest też ten, w tle ten paź pentakli, e, jakaś znajomość koleżeńska, przyjacielska, może się przekształcać tutaj z czasem w coś więcej, w relację stałą, w związek, e, w relację stałą, trwałą, w związek poważny na długo lat. Dlatego tutaj no, może taka energia z tego pazia pentakli wypłynąć już w kierunku tego rycerza pentakli. Znaczy z pazia pentakli przekształcić się to w tego rycerza pentakli w styczniu rzeczywiście. I tutaj poważne podejście do budowania relacji, do budowania związku. Jak najbardziej. Osoba taka uziemiona, wiecie, odpowiedzialna, konsekwentna też. W lutym mamy wisielca. W lutym mamy troszeczkę, jakby to powiedzieć, kartę ryb, tak jak wspomniałam. Tutaj jest zmiana punktu widzenia, zmiana perspektywy i troszeczkę będziecie chcieli, albo wy, albo po prostu energia waszego związku, waszej relacji trochę przyhamuje, trochę przystopuje. To jest tak, jakby ktoś zrobił krok do tyłu, albo po prostu ktoś się zatrzymał. Czy to będziecie wy, czy to będzie druga strona. To będzie troszeczkę mm, refleksja, przemyślenie mm, pewnych sytuacji. E, I być może wasza relacja, wasz związek zostanie poddany, zostanie poddany próbie. Ewentualnie będzie zatrzymanie pewnych działań z po prostu z powodu może którego wcześniej nie braliście pod uwagę. <clears throat> I Luty będzie czasem, kiedy zobaczycie też wszystko w nowym świetle, moi drodzy. Tu jest kierowanie się uczuciem, tu jest bycie bezinteresownym, tu jest uczuciowość, tu jest też, no właśnie, ta bezinteresowność i kierowanie się uczuciem. Więc tutaj ta zmiana perspektywy, zmiana punktu widzenia i jakby troszeczkę takie, taka refleksja, to jest też czas, w którym bardziej poznacie samego siebie, samą siebie, albo wy w tej relacji, albo ta osoba. Dlatego tu będzie trochę takie przyhamowanie, zastopowanie, być może szukanie rozwiązania jakiegoś problemu, w którym będziecie w lutym. U niektórych może to być właśnie problem polegający na, na tym, że kogoś trzeba zostawić, coś trzeba zakończyć, żeby można było z kimś dalej, z kimś innym dalej kontynuować. A czasem będzie trzeba coś zamknąć, czyli albo rozwód, albo separacja, albo właśnie wziąć ślub, małżeństwo. No to są takie koleje, etapy, które mm, u każdego będą inne w zależności od obecnej sytuacji. Natomiast no, będziecie się starać w miesiącu lutym e, pogodzić to wszystko, ale żeby to zrobić, no będzie potrzeba się troszeczkę zdystansować, aby znaleźć pewne rozwiązanie. I tu będziecie tacy troszeczkę pomrożeni w myślach, e, zdystansowani, e, moi kochani. E, I będziecie, e, i będziecie I będziecie w stanie zauważyć to, co jest dla Was najważniejsze. Tutaj być może będziecie chce-, chcieć też naprawić jakiś dotychczasowy błąd albo błędy. Ewentualnie druga osoba będzie to robić. E, może będzie właśnie potrzeba czegoś, e, aby coś skorygować, ewentualnie przetransformować. To może być po prostu, e, takie rozmyślania, to mogą być takie rozmyślania, może być taka transformacja. E, I może to jest właśnie wasza taka wewnętrzna transformacja, czy drugiej osoby, ktoś tu będzie przechodził, e, taką trochę zmianę pod wpływem przeżyć z przeszłości, a tego, co jest obecnie, tak? E, dobrze, w marcu są cztery buławy. Widzicie, marzec przynosi Wam, mm, przynosi Wam czas, w którym nudy nie będzie, więc po tym zawieszeniu no, będzie, kochani, się działo, e, ale te pozy-, te wydarzenia będą miały pozytywną, e, pozytywną, moi kochani, stronę.
I, i tutaj przychodzi stabilizacja. Tutaj jest utrwalanie e, związku, e, trwałość, stabilizacja. W tej czwórce buław już jest decyzja o wspólnym zamieszkaniu. Mogła ona być wcześniej, może teraz jest remont, jest urządzanie domu, urządzanie mieszkania, to już jest wspólne bycie pod jednym dachem. I kochani, jakieś pierwsze spotkania towarzyskie, imprezy, zabawy, dużo spotkań towarzyskich, dużo spotkań pełnych emocji. Być może Wy będziecie zapraszać osoby do siebie, albo odwrotnie, ale raczej tak. W każdym razie wszelkie plany w marcu mają dużą szansę powodzenia. Mógłby być tutaj czyjś ślub, czyjeś wesele w marcu, ale może to być też zaproszenie na, takie, na taką uroczystość. Moi kochani, fajnie, bo tutaj jest stabilizacja, bezpieczeństwo, ochrona. Tu już czujecie, że to nadchodzi, że nadchodzi ten dobrobyt. Jest to bezpieczeństwo, jest ta ochrona. To są rezultaty Waszych wcześniejszych działań i one są bardzo pozytywne. W marcu też pozytywnie zakończają się wcześniejsze sprawy i uda się tutaj dokonać osobistego sukcesu, jakiegoś osobistego osiągnięcia w relacji, w związku. To jest, moi drodzy, w marcu to będzie już jakby po jakimś dokonanym wcześniej wyborze, po jakiejś podjętej decyzji. No właśnie pewnie chodzi zapewne o wybór partnera, partnerki. Jeżeli ktoś miał ten wybór i był on konieczny do, mm, do podjęcia, no to pokazuje nam się tutaj już po prostu tylko radość z tego, tak? Wszystko dobrze się ułoży, to będzie czas, kiedy będzie się wszystko dobrze układać. Tutaj może Wam się też powiększyć właśnie majątek rodzinny i jakieś takie też znaczące zmiany. No one właśnie bardziej do, będą dotyczyły stabilizacji miejsca, właśnie domu, tak, mieszkania. To jest, są takie typowo egzystencjalne sprawy, które też mówią właśnie o tej stabilizacji, o tym bezpieczeństwie materialnym, finansowym, emocjonalnym. W wyniku we wskazówce jest księżyc. Rybki. Księżyc to jest znowu wasza karta. Księżyc radzi wam, abyście wsłuchiwali się bardziej w swoją podświadomość i szukali odpowiedzi.
oraz podpowiedzi w swoich snach. Więc może tak być, że będziecie mieć sny, które będą może nie prorocze, ale sny, które będą Wam podpowiadały, które będą Was naprowadzały, w których mm, będą pewne uczucia, będą pewne emocje, będą może pewne obrazy, przekazy, pewne słowa. I czasem właśnie warto po przebudzeniu przypomnieć sobie albo od razu, czasem niektóre może rzeczy, które tak bardziej wiecie, będziecie czuli, że coś znaczą, już po przebudzeniu, to warto sobie właśnie zapisać albo się po prostu sobie to jakby tak zastanowić i skupić się nad tym, tak, aby nie zapomnieć tego. I <clears throat> moi kochani, <clears throat> finalnie to się tak troszeczkę może okazać u niektórych, że zacznie działać fantazja, intuicja, wyobraźnia. E, tutaj będzie jakieś finalne rozliczenie z przeszłością u niektórych, konieczność rozliczenia się z przeszłością. Ale moi drodzy, <coughs> moje drogie ryby, niektórym może przynieść finalnie u kogoś zazdrość albo pewne zamieszanie. No wiecie, decyzje, wybory zawsze u kogoś, ktoś będzie się cieszył, kto będzie wybrany, a ten, kto nie będzie wybrany, tylko zostanie odrzucony, no to będzie tutaj jakaś zazdrość, może nawet czyjaś obsesja. I, no i trzeba się tutaj z tym liczyć, że być może przyjdzie się zmierzyć z jakąś reakcją czyjąś, która przyniesie trochę zamieszania, zazdrości, obsesji czyjejś. I, i tutaj jakby też dużo romantyczności pokazuje nam się, pokazuje nam się jakieś tajemnicze sprawy. Być może pewien sekret, który osoba trzyma w ukryciu jeszcze. Może właśnie tym sekretem, jeżeli jest dosyć romantycznie i wszystko idzie w dobrym kierunku, to może to jest właśnie jakiś sekret skrywany, bo może tutaj druga osoba coś przygotowuje dla Was w tajemnicy na przykład. <clears throat> Moi drodzy, to może być taki przełomowy moment w życiu. To tak samo jak osoby, które są singlami, mają tutaj możliwość właśnie poznania nowej osoby. Ta możliwość jest w ogóle w tym pierwszym kwartale, ona pokazuje się w tle. To może być w styczniu, ale to może być również w marcu. I finalnie może to być również marzec, który mówi o zmianie miejsca zamieszkania, O przełomowym momencie w życiu, o spotkaniu osoby, która odmieni Wasze życie. I to może mieć, znaczy to, to ma miejsce w trzecim, w pierwszym kwartale, może być to u niektórych właśnie w marcu, a u niektórych w styczniu. I moi drodzy, no będzie nad czym myśleć. Będzie, mm, będzie trzeba podjąć decyzję, dokonać wyboru. I czasem właśnie niektórych odpowiedzi lub pod, podpowiedzi, rad będziecie słuchać, skupiać się na swoich snach, na intuicji, na tych waszych przeczuciach, na tym, co intuicja wam podpowiada też. Rybki, dbajcie o siebie. Miłości, buziaczki, papa.